Hej wszystkim, z tej strony Tia i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku ze Star Stable. I kochani, dzisiaj, tak jak wspominałam w poprzednim odcinku, będziemy sobie kupować stare konie. Mamy 1800 Star Coinsów. Chciałabym też troszeczkę zostawić, bo w tym tygodniu, w zasadzie to w następnym, jakby się bardziej zastanowić, mają dojść nowe konie. W zasadzie to nie czytałam, tak naprawdę jakie konie, bo nie chciałam sobie spoilerować, ale zobaczymy, dowiemy się tego już w środę. A słuchajcie, tymczasem my lecimy sobie od razu tutaj na targ, gdzie sprzedają właśnie te konie. Kurczę, słuchajcie, mam wrażenie, że muzyka jest trochę za głośno. Tylko obawiam się, że jak teraz przyciszę, to potem okaże się, że jej w ogóle nie słychać. Tej muzyki się nie da nigdy uregulować. Dobra, wiecie co, ja chyba mimo wszystko przyciszę trochę. Naprawdę, mam wrażenie po prostu jakby było za głośno. No to co, słuchajcie, jesteśmy na targu, mamy do dyspozycji trochę Starcoinsów. No to co, ja zawsze chciałam mieć Haflingera, także myślę, że zaczniemy sobie od Haflingera, któregoś już tutaj wcześniej patrzyłam, ale jeszcze nie było mnie stać. Zobaczcie, on kosztuje 400 Starcoins. Co jest? Teraz muzyka jest jakaś, słuchajcie, głośniejsza. Zobaczcie, ja to muszę jeszcze przyciszyć. Może tutaj trochę muzykę przyciszę, bo tak naprawdę efekty dźwiękowe są w zasadzie trochę cicho. No i znowu jest tak samo muzyka, słuchajcie. Tylko nie wiem którego, wiecie co? Chyba bardziej mi się podoba ten. Mimo wszystko, aczkolwiek ten, zobaczcie, ten ma tutaj odmiankę na pyszczku. O. <laughs> Tak naprawdę nie myślałam, że będzie takie trudne wybieranie tych koni. Zobaczcie, dopiero zaczęliśmy, już pierwszy koń, a ja już mam takie wielkie dylematy. <laughs> Nie, myślę, że jednak tego. Ten mi się, jeżeli chodzi o maść, ten mi się trochę bardziej podoba, no ale ta odmianka na pyszczku, słuchajcie, mimo wszystko przeważa. Ta odmianka jest cudowna, słuchajcie. Grzywę chyba sobie zostawimy taką, jaka tutaj jest. Bo tutaj nie ma żadnych ładnych chyba. Nie, dobra, no to lecimy, słuchajcie. Pierwszy konik dzisiaj. Weźmiemy sobie nieśmiertelnego. Nie miałam jeszcze tutaj w ogóle nieśmiertelnego konia. Hey Warrior. Myślę, że może być. Zobaczymy. Jeszcze Hey Warrior.
Dobra, niech będzie Hey Warrior, w sumie ładne imię. Ja właśnie nigdy nie umiem wymieniać tutaj imion, dlatego pozwalam już, żeby mi SSO wybrał. <laughs> Słuchajcie, bo ja żadnego tutaj nie mam pomysłu na imiona. Także weźmiemy teraz sobie ogierka. Chyba że klacz. Ja w zasadzie wszystkie konie biorę ogiery i nie mam żadnej klaczki, więc w sumie może lepiej klacz. Dobra, bierzemy klacz, słuchajcie. Naprawdę nie mam ani jednej klaczy na tym koncie. Na tamtym chyba też swoją drogą. Czy na pewno chcesz kupić tego konia? Tak, chcę. <laughs> Zobaczcie, jaki ładny. Zawsze chciałam mieć tego Haflingera. Chociaż szczerze, z początku mi się nie podobały bardzo, ale teraz, po jakimś czasie, naprawdę, to są chyba teraz jedne z moich ulubionych koni, właśnie te stare Haflingery. No to co, myślę, że weźmiemy sobie do stajni, słuchajcie, bo to nie jest koniec naszych zakupów. Będziemy kupować jeszcze parę koni. Tutaj mamy takie. Zaraz przejdziemy sobie tam z tyłu. Tylko chcę zobaczyć, jakie tutaj mamy jeszcze do dyspozycji. O, zobaczcie, jeszcze są Fryzyjczyki za 300 Star Coins. Niedużo, także myślę, że kupimy sobie na pewno Fryzyjczyka. A jeszcze mamy jakieś tutaj z tyłu. Kogo my tutaj mamy, słuchajcie? To są, już wam mówię, kucyki norweski. To są kucyki, ale ładne są te kucyki stare. <laughs> Nie spodziewałam się. To są chyba... A, to jest koń andaluzyjski, kurczę. <laughs> Pierwsza generacja, zobaczcie. Koń tej generacji nie jest już obsługiwany. Aha, no to wiadomo, że tutaj nie można sprzętu tego nowszego na niego brać. Zastanawia mnie, to jest Fryzyjczyk. To jest północno-szwedzki. Kurczę, one są wszystkie strasznie podobne, ale to właśnie sprawia, że są mega, mega fajne tak naprawdę. Kurczę, to jest skop irlandzki. Szczerze nie słyszałam wcześniej o takiej rasie, słuchajcie. No i myślę, że kupimy jednego z takich. O, on jest troszeczkę droższy tutaj, jak widzę. Kurczę, też patrzę trochę na Starcoinsy, słuchajcie, bo chciałabym właśnie kupić tego konia, który dojdzie niedługo. Na odcinku właśnie, żeby wiecie, było ciekawiej z kupowaniem. No najwyżej, słuchajcie, doładuje się Starcoinsy. Chciałabym na pewno andaluzyjskiego. Ale zobaczymy, kogo jeszcze tutaj mamy. Wow, zobaczcie, jakie te są ładne. Są duński koń gorącokrwisty, a ten jest Sele Fran coś tam. <laughs> Słuchajcie, już lepiej, żebym nie kaleczyła. <laughs> Lepiej, żebym nie kaleczyła. Już nie będę czytać. Jeżeli wiecie, jak się czyta tą rasę, to dajcie znać w komentarzu.
No i tutaj lecimy. O, ten... Wow, zobaczcie, on ma niebieską grzywę. Holenderski koń gorąco krwisty. Wow, zobaczcie. Niebieska grzywa. To wygląda tak jakby takie liście trochę, tylko niebieskie. Ten jest ładny, koń oldenburski. Myślę, że go też kupimy. Zobaczcie, on jest droższy, kurczę. Myślałam, że one są trochę tańsze. Niedużo nam już tutaj zostało. No myślę, że ten koń będzie kosztował z 900, także możemy wykroczyć do 800, bo w sobotę jeszcze nam doładują Starcoinsy. To jest koń pełnej krwi angielskiej, także też jest spoko. Tutaj mamy koń arabski, zobaczcie. Tak, to jest Arab? Tak, Arab. Naprawdę ładne są te konie, <laughs> słuchajcie. Tak wracam myślami do tych starych czasów. <laughs> Zawsze jak na nich jeżdżę. Ale z tego, co mi się wydaje, niektóre z nich są też szybsze niż te, co teraz. Teraz jesteśmy na pierwszej. Okej, wiecie co? Kurczę. <laughs> Już zapomniałam, którego chciałam kupić. O, szajerek, szajerek. Kurczę, szajerki są fajne. Ten, co to jest za koń? Morgan. Morgana nie mam, słuchajcie, Morgana. Tylko że on też jest drogi, nie będzie mnie stać. Kurczę, i mam teraz taki wielki dylemat, słuchajcie. Mam teraz taki dylemat. Ten jest ładny tutaj. Ten obok Haflingenka. To jest gorąco krwisty. Myślę, że możemy go kupić, słuchajcie. To jest chyba taka animacja, jak miały te początkowce. Tylko nie wiem, którą maść, bo ta jest taka, wiecie, taka jakby troszeczkę mało dopracowana, ale czego się spodziewać, to jest generacja 1,5, także wiecie. Tutaj mamy... Ten jest ładny swoją drogą. Dobra, bierzemy tego, słuchajcie. Mountain Panda, nie za bardzo mi się podoba to imię. <laughs> Tym razem Varus Phantom Carrot Trip. Carrot Trip. Kangaroo Runner. Voice Paladin. Big Angel. Nie, kurczę. Baybrick. Żadne imię mi nie pasuje teraz. <laughs> Fast Eagle to jest w sumie ładne. No to bierzemy sobie może teraz dorosłego i weźmiemy sobie ogierka, bo do niego mi zdecydowanie dużo bardziej pasuje ogierek. Kupujemy. Go też sobie wyślemy, jego, go, nie wiem, czy tak się mówi. <laughs> Jego też wyślemy sobie do stajni. Fajnie tutaj ma koreczki od razu. Zobaczcie, on jest taki mega ładny. Naprawdę mi się wydaje, że to jest ta animacja, to co początkowce miały kiedyś.
No to wysyłamy do stajni i ile nam starcoinsów zostało? Słuchajcie, to jest ten moment, w którym patrzymy, ile zostało nam starcoinsów. 1122. Kurczę. <laughs> A chciałoby się jeszcze kupić jakiegoś. Wiecie co, zobaczę, ile one kosztują, ile Shire kosztuje. Shire jest troszkę droższy. Tutaj mamy tego, ale tego mam, także tego nie będę kupować. O dziwo nie ma maści innych. <laughs> Jejku, naprawdę, teraz słuchajcie, teraz to naprawdę nie wiem, czy mam kupować. Myślę, że mogłabym kupić Apalozę. A tutaj mam American Paint. Dobra, wiecie co? Kupuję chyba tego. Tylko nie wiem teraz, którą maść. Będziemy mieli już sobie na tym odcinku 3 rasy. Ten koń jest z drugiej generacji. Chyba ten mi się bardziej podoba. Chociaż w sumie nie wiem, oba są ładne. Dobra, wiecie co, bierzemy tego. No i teraz szukanie imienia. <laughs> Najgorsza część kupowania konia. Crowd. Nic mi tutaj nie pasuje. Glass Green nie. Square Unicorn. Rain Dome to też jakoś tak nie. Rainberry może? Rainberg. Dobra, albo Rainberry. Dobra, wiecie co, bierzemy Rainberg. <laughs> Niech by było. Weźmiemy sobie nieśmiertelny i ogierek, bo też mi bardziej tutaj ogierek pasuje. Lecimy, kupujemy. Już 3 konie, słuchajcie, 3 konie na jednym odcinku, no to nieźle polecieliśmy, słuchajcie. Zobaczcie, jakie on ma oczy mega ładne. Niby tutaj druga generacja, ale jednak mimo wszystko to jest parę takich właśnie szczegółów, które są naprawdę ładne. Tutaj w ogóle tułów też jest tutaj taki kwadratowy, także wiecie, o co chodzi. Ale oczy ma naprawdę ładne i tutaj pyszczek też jest ładny. Także myślę, że będziemy sobie teraz na nich jeździć. Też wysyłamy do stajni. No i co? Ile nam starcoinsów zostało? 672. Chciałam te konie, przynajmniej jednego z tych koni wytrenować tym razem. Bo jak zobaczycie, ile ja kupuję koni, a potem ile ja trenuję koni, to słuchajcie, jest masakra, bo ja naprawdę w ogóle nie trenuję koni. To, co kiedyś trenowałam, ustawiłem sobie konia jeszcze. To, co kiedyś trenowałam, te konie, no to było, coś tam było, ale zobaczcie, tutaj ten ma 1,15. Tutaj u tego konia wytrenowałam ze 2-3 lata temu. Tutaj zobaczcie, zobaczcie, ile tutaj koni, ten jeden też ma 15, ale zobaczcie, ile tutaj koni ma pierwszy poziom. U mnie to jest, słuchajcie, po prostu masakra z tym poziomem.
Tutaj sobie weźmiemy wszystkie te trzy koniki, no i w sumie chyba tylko tyle. A zobaczcie, tutaj ja mam dosłownie 4, w zasadzie to nie wiem, 5 chyba, bo tutaj jeszcze ten jeden. O, jeszcze ten, zobaczcie, ja mam w sumie aż 6 koni z 15 poziomem, ale zobaczcie, jak na to ile mam tych koni, to to jest mega, mega, mega mało. I naprawdę nie mam po prostu weny do trenowania. Najzwyczajniej w świecie mi się nie chce trenować. No ale wiadomo, że teraz jak nie ma też zadanek, no to nie będzie, wiecie, co robić oprócz trenowania. No dobra, słuchajcie, mamy tutaj tych trzech dżentelmenów i jedną dżentelmenkę. No to co, do którego? Weźmiemy sobie tutaj od boczku. Tutaj mamy Fast Eagle. Pogłaszczemy go sobie. Zobaczcie, nawet nie jest, wiecie, słaba animacja, ale dobrze, bardzo, bardzo dobrze się czuję, siedząc na takim starszym koniu. Naprawdę, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale bardzo podobają mi się te konie starej generacji. Zobaczcie, one są, myślę, mimo wszystko są naprawdę, naprawdę fajne. Dajcie znać, co o nich myślicie. Będzie trzeba wybrać jakiś outfitik do niego. No a teraz, słuchajcie, lecimy do Haflingerka. Kurczę, teraz będę miała dylemat, na którym jeździć. O, to jest pytanie. Lecimy Haflingerka. Zobaczcie, Haflinger, kurczę, ale on jest cudowny, naprawdę. Ja nie wiem, jak to możliwe, że kiedyś mi się nie podobał, naprawdę. Po tym, jak od razu po tym tak naprawdę, wydaje mi się, jak go dodali, no to on jakoś, nie wiem, jakoś mi się nie podobał po prostu. A teraz, słuchajcie, po prostu za nim szaleję. On mi się naprawdę podoba. To jest teraz jeden z moich ulubionych koni. Nie wiem, jakim cudem, ja go nie lubiłam kiedyś. Nie wiem, ale on jest naprawdę, naprawdę cudowny. Tutaj też ma tą odmiankę bardzo ładną. Kurczę, mam trochę bałagan w stajni. <laughs> Nie ma gdzie jeździć. Naprawdę jest ładny. Naprawdę, dajcie znać, co o nim myślicie. Lecimy do kolejnego. Myślę, że jak na tą chwilę będę jeździła na razie na Haflingerku. Będę go na razie trenować. A potem po kolei te dwa sobie wytrenujemy, jeżeli uda mi się, słuchajcie, dotrwać do 15 poziomu z trenowania. W co szczerze troszeczkę wątpię, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, kochani, wybaczcie króciutkie cięcie, ale już jestem. No i wchodzimy sobie na naszego Apalozę. Z tego, co mi się wydaje, on jest dobry na mistrzostwo, bo jest właśnie szybszy.
No, wydaje mi się, że ładną maść wybrałam. Wydaje mi się, że tą lepszą. <laughs> No to co, kochani, tutaj są nasze trzy koniki z dzisiejszego odcinka. Tak naprawdę to nie mam zielonego pojęcia, ile czasu już nagrywam, bo znowu zapomniałam popatrzeć na zegarek przed tym, a na OBS-ie w trakcie nagrywania nie można sprawdzić u mnie na komputerze, bo mi się coś zepsuło z OBS-em, jak zwykle. <laughs> Także co, słuchajcie, myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że Wam się podobały takie zakupy, bo dzisiaj był totalnie zakupowy odcinek. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczki, subskrypcje i oczywiście miłe komentarze, ponieważ jest to bardzo motywujące. A ja dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia, do następnego i pa pa!